Przeżyliśmy jakąś taką fajną przygodę i mam nadzieję, że uda się to przedstawić w moim reportażu, na który oczywiście serdecznie zapraszam. Atmosfera była takiego współzawodnictwa, ale nie między zwierzętami, bo te chyba nie do końca są przekonane o swojej roli tutaj, ale na pewno była rywalizacja między hodowcami.
Drugie miejsce dla...
Tata jest bardziej wartościowy, no i oczywiście jak mama ma medale i puchary, to mama również jest bardzo wartościowa. Zupełnie inaczej niż u ludzi. One takie mają, widzę jakieś spojrzenie takie ciekawe i jakby barwę.
Jest to rasa amerykańska. Jest ich w tej chwili w Polsce dosyć dużo.
Chciałem nabyć tego jednego stworzaczka dla siebie, czy będzie do mojej kanapy pasował.
Ja myślę, że bardzo dobrze się wpasuje do kanapy.
Kanapę mam za 500 zł, a piesek do kanapy?
No piesek będzie na pewno droższy niż kanapa. Pomiędzy 5 a 7 tysięcy złotych.
Pani ma takiego pieska o bardzo ciekawym umaszczeniu.
Oprócz merle wszystkie umaszczenia są dozwolone i zgodne ze wzorcem Whippeta. Kochamy się nawzajem, myślę.
Kochamy się. Kochacie się. No to musi pani jakiegoś kawalera znaleźć dla niej.
Mamy.
Macie już, no to dobrze. A podoba się kawaler? Powiedz, czy dobry jest. Bogaty?
Z dobrego domu.
Bo to jest fryzura wystawowa, a to już jest, to już dziewczyna wszystko zdobyła.
Jantar. 6 kila waży.
Wygląda, jakby ważył co najmniej ze 20 kil.
Tak.
Posiadanie takich piesków wymaga również posiadania chyba całego ekwipunku fryzjerskiego czy kosmetycznego.
A, dokładnie, nie tylko fryzjer i kosmetycznego, i fryzjerskiego.
Pudel to i biały. To z jakiego regionu świata on pochodzi? Bo
Francja sobie uzurpuje prawa niby do tego.
to tak wygląda właśnie hart afgański, a ja myślałem, że zupełnie inaczej.
Jak założę snudzik na głowę, to można się pomylić.
Macie jeszcze jedno stworzonko, ale to...
To jest młodszy hart afgański.
A, też jest, ale ten jest zupełnie inny.
Tak jest.
Czyli teraz to będzie taka prawdziwa Afganka.
Tak jest.
Trzeba być patriotami.
Gary to są polskie, to są słynne z tego, że
Ale są super psy. Mają charakter, mają świetny.
pies naprawdę szlachetny.
Ta pani posiada stadninę koni, więc ogary jak najbardziej pasują.
Ale nie, bo chodzi o to, że nie miałabym ogarów, gdyby nie te konie.
Związany z Polską od zarania swoich dziejów.
Piesek z głowy przypomina mi troszeczkę dalmatyńczyka, ale skompromitowałbym się na pewno, gdybym nazwał tego psa dalmatyńczykiem.
Nie jest to dalmatyńczyk, to jest seter angielski. To jest pies rasy myśliwskiej. Wymaga dużo ruchu, więc na pewno nie jest to pies dla każdego.
A to jest jamnik szorstkowłosy, czy ja dobrze rozpoznaję?
Tak, ta rasa na dzień dzisiejszy jest najbardziej popularną rasą, szczególnie wśród myśliwych. W pierwszej kolejności to jest norowiec. Często używamy ich jako psów do tropienia.
To są charty rosyjskie. Żyły do polowania na wilki, niedźwiedzie i zające. Żyły w wielkich psiarniach. W czasie rewolucji rosyjskiej zostały wymordowane i wystrzelane wraz ze szlachtą rosyjską. Takie niedobitki wraz z uciekinierami udały się okrętami do Ameryki i to dzięki tym właśnie staraniom ta rasa przetrwała nam do dzisiaj.
Charty rosyjskie, ale nie ma co z Rosją kojarzyć na dzisiejsze <laughs> czasy. Jejku, ty masz łepek taki, no normalnie coś mi przypomina.
To jest taki członek rodziny, który cały czas wywołuje uśmiechy.
A skąd się wzięło to buldożek? To zdrobnienie czy tak się rasa?
Zdrobnienie. Jako zdrobnienie, ale prawidłowa rasa jest buldog francuski.
One kochają człowieka, więc...
A pan nie jest tam przypadkiem poszkodowany w domu z tego powodu?
Te mają 4,5 miesiąca.
I kosztują 4,5 tysiąca.
<laughs> Powiedzmy.
Myślę, że więcej, prawda? No jak on się tu garnie do pana, jak ja bym się z tobą zamienił, wiesz?
No, one mają bardzo dobrze, bo syn nawet czasami mówi, że jest zazdrosny o ilość przytulania się z psem.
Ja się nie... Może ja pokocham takiego pieska.
India, chodź.
Dla nas to jak rodzina, jak dzieci.
Na ile ja się znam na stworzeniach, to on mi przypomina jakiegoś mopsa.
Nie nudzi się.
Nie nudzi się jak mops.
Nie nudzi się jak mops.
No jak ma taką panią, to się pewnie nie nudzi.
To generalnie są kanapowe psy.
No takiego trafiłem pieska pięknego, ale w niewoli troszeczkę on jest. Przypominasz bacę, ale ja nie sądzę, żebyś ty był taki kundelek. Nie pomyliłem jednak. A ja go tutaj od kundelków, no bo mnie troszkę zdziwił ten jego taki skromny włos.
Trzymając to w ręku mówię, no i se trzyma pieska, dynda sobie nim na smyczy, a okazuje się, że to jest tylko zabawka chyba, tak?
Zapędy do polowania, to jednak to jej się bardzo podoba. To jest takie trochę polowanie, ale sztuczne. Czyli wabik ma imitować bieg zająca.
A przypomnij mi pani, jak rasa się nazywa.
Poden, kozy i wizy. To są psy hiszpańskie do polowań. Jest to bardzo ciekawa rasa i się mówi koty w psim ciele. Na przykład w Hiszpanii dalej się z nimi poluje na zające.
Mam do państwa pytanie, czy on jest 1002?
Nie 1002, nie 102, a mój pierwszy. Na tej wystawie tak naprawdę pierwszy z młodszych szczeniąt i jedyny, który był na tej wystawie.
To 102.
Tak, dokładnie tak.
No właśnie, pan mnie wyprostował, troszkę się wypłoszy na piesek.
Chodź tu. Chodź. Chodź.
Nie wiem, co mi się wymyśliło, że było tych 1001 Dalmatyńczyków. Ty na pewno jesteś berneński.
Nie, owczarek australijski.
To jest owczarek australijski i zobacz, jaką ja zrobiłem faux pas tutaj przez ciebie.
Bouvier.
A ja myślałem, że to jest w ogóle... Ale...
Czarny terrier. Tam dziewczyna вот jedna siedzi.
A po naszemu można powiedzieć owczarek flandryjski. To są psy pasterskie zaganiające do bydła.
A to jest terrier tybetański.
To jest Lhasa Apso.
Lhasa Apso.
Jejku, jeszcze raz musi pani.
To jest Lhasa Apso.
Kurczę, nie nauczę się tego, ale mam nadzieję, że mnie nikt nie obraził, bo troszkę z włoska mi to bardziej zabrzmiało niż po tybetańsku, tak? Co to za rasę? Nie jestem w stanie powtórzyć, żeby wam powiedzieć.